Halo, halo, widzów, w dzisiejszym odcinku z Karbowskim i ze Sudakiem będziemy sobie dawali wyzwania co dwa fragi.
Tak,
Siema, siema.
Karbo, jeszcze raz coś powiedz.
Halo.
Ale przywitaj się, no!
No witam widzu, witam.
I my generalnie jesteśmy po nagraniu tego odcinka i w tym odcinku naprawdę działy się, nie wiem, czy to grube, czy przesadzone, jak chłopaki byście nazwali?
No ja powiem, że wszystko z policją się łączy, nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale...
Wszystko jest na swoim miejscu, Kebciu na komendzie skończył.
To mi się jakby to Manojek był w samochodzie gdzieś.
Na komendę pójdziesz.
Pamiętaj, braci się nie traci, jak się traci, to Karbo albo Sudaka, ta.
W kasie musisz dać pani kartę UNO wymiany. Karbuj sojusz?
What the fuck? Dzień dobry. Poproszę kebaba bez mięsa. I widzu, najlepszy mecz znajdziesz na skyscrape.pl. Zapraszam was tam po najlepsze ciuchy najlepszej drużyny. Ale ja mówię, co? Jak jakaś, nie powiem kto.
No, no.
Jak Instagramerka.
Ja się bał.
Więc jak widzieliście, były naprawdę grube akcje, a ja życzę wam miłego oglądania. Elo!
Lecimy w jakieś bardzo zaludnione miejsce, na przykład koralowy, kurwa, kasztan.
Jakie? Jakie? Kolorowe?
Jakie? Właśnie.
Ten co nie umiał ostatnio powiedzieć, kurwa.
Kolorowy?
Powiedz wyimaginowany, Kebciu.
Wymagowany. No i znów zlot zrąbałem, ty no nie wierzę. No nikogo tu nie ma. Dawaj Sudakowskie, wjeżdżamy tam, Sudak. Rozeramy ich jak korbo na komendzie się. Otwieram częsta bomba, okej.
<laughs> O ty kurwa, o nie.
Okay. Jest na mnie, na mnie, na mnie. Dead, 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 jeden. Let's go! Karbo, zaraz będziesz miał wyzwania.
Nie, pamiętaj, że ty dwóch musisz.
Tak, ja dwóch.
Idę
Kurwa! Sudakowska, ty Zabili!
Leży, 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 masz, jesteś leszczem, masz wyzwanie.
Ty! A podniesiemy ktoś z was?
Nie.
Nie, Karbo!
Ty no... Nie no, Karbo, ty przecież nie, Karbo.
Blokuje. Co on robi? Ale ty Karbo, Karbo, ty musisz w nich celować.
Dobra, ja mam jeden, mam jeden, mam jeden. Nie, bo ja nie chciałem, żeby ich was nie zasypać tymi wyzwaniami.
Dobra.
Na razie mam jedno.
2 hours later.
Dobra, panowie, reasumuję wszystkie aspekty kwintesencji tematu, na Sadybę lecimy. I ty, Karbo, fraga miałeś, zadanie dawaj, zadanie, komu dajesz?
A ty, Kebcio...
Tobie, tobie. Wchodzisz ładnie na Instagrama no i swojego kolegę na 6.
No. Nie znam, jakiego kolega na 6?
Kolegę po fachu 6ix9ine.
<laughs> Ale czemu kolegę po fachu? Jaki względ, jak ja nie śpiewam?
Jak nie śpiewasz, jak śpiewasz? Na komendzie śpiewasz. Zaczniemy spokojnie.
S? Ty co jest? O gość ma Glocka, ty. Kurwa, ty no. Ty no, nie, dobra, nice, <laughs> nice, Karbo.
Leży, leży.
Karbo, ty. Dobra, czyli mam dać followa temu, 6ix9ine'owi?
Ja zabiłem, ja zabiłem.
I ładnie mu skomentować, no.
Dobra, bo publikowałem tak. Hey bro, you are my fav rapper, małpa Karbo prywatne, debil mi kazał. Ale to tak tylko od siebie dodałem.
Słuchaj, Karbo, ty masz takie zadanie. Pójdziesz sobie do Biedronki, słuchaj, musisz jakiejś pani wziąć coś z koszyka i powiedzieć, o, szukałem tego i sobie pójść. Dobra?
O.
Co tam Karbo? Karbo! A, strzelaj do nas, ty! Sorry Karbo mordo. Chciałbym cię podnieść, ale spytaj się tych kumpli z komendy, czy się podniosą.
Dobra, jeden.
Dobra, leży, dead, dead.
Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch.
Holy fuck, man.
Leży, dead, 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 dead.
Ty.
Dobra, ja zabiłem.
Dobra, słuchaj, Karbo, ty mnie zdenerwowałeś tym 6ix9ine, że musiałem mu skomentować zdjęcie, więc teraz <laughs> idziesz do Biedronki, nie?
Próbowałeś.
Idziesz do Biedronki. Słuchaj, znasz takiego TikTokowego trenda, że <laughs> bierzesz coś i rzucasz na siebie i udajesz, że nie wiesz, skąd to przyleciało?
Tak, no.
To musisz to zrobić. <laughs>
Czy was popierdoliło?
Dobra, halo, halo, widzów, wchodzimy teraz do sklepu, więc nie będziemy tam nagrywali lustrzanką, tylko telefonem. Lecisz, Karbo, rzucę ci wiadro na głowę komuś.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ja oddaję pytanie, znaczy zadanie Karbowi. On może zadać.
Co? Nie, nie mogę, ty tak jesteś, nie, dobra, zablokuj od
Oddaję Karbuś tobie. Karbuś.
Dobra.
razu.
Możesz mu dać.
Kula, jesteś prostak, ale ja to zaraz wymyślę, daj mi chwilę pomyśleć.
3 days later.
Kebciu, na komendę pójdziesz.
Nie, nie idę na komendę,
Wejdziesz na komendę i wejdziesz tam jak do siebie i powiesz: no witam panowie, jak tam w robocie dzisiaj?
nie idę na komendę.
Twoja norma, jak chodzisz co weekend, a teraz się będziesz wstydził na filmie.
No ale no, nie, ale teraz nie można bez COVID, Karbo.
Jaki COVID? Do Biedry można, to do komendy można.
Ale na komendzie COVID jest groźniejszy niż... Przecież sama Little Monster 96 mówiła, że w Starbucksie nie ma,
Akurat w Starbucksie to nie ma opcji zarażenia się. No.
to i w Biedronce nie ma COVID-a, tylko na komendzie jest.
Jakby na komendzie jakby był, to ty już byś z 5 razy go przetrwał.
<laughs> A jak ci pomogę z Biedronką?
To co?
No na przykład wezmę coś z koszyka.
Czyli ja podrzucę, a ty weźmiesz komuś z koszyka?
Ta, ale za to nie idę na komendę. Bo ja mam komendę wspólnego co ze Smarte ze siłownią.
Zgadzam się na to. Dobra, dobra, zgadzam się na to.
No i to mi się podoba!
Dobra.
Klasa, widzu, klasa! Misja Biedronka. Widzu, będzie chyba problem, wątpię, że to jest do zrealizowania. <laughs> Za bardzo się boję, za dużo ludzi jest. Dzień dobry. Mogę wziąć jedną, bo nie mogę znaleźć? Tam jest okej, dziękuję bardzo, przepraszam. I odjeżdżaj, bez karma, bez karma, bez karma, bez tej szmaty karbowskiej.
Ja se dam radę, ja se dam radę.
Dawaj, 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 zmień pozycję, zmień pozycję, zmień pozycję. Kurwa mać, ty co tak jesteś kierowca.
Aj.
Nie no, ja pierdzielę. O, dobra, <laughs> nie no.
Ale...
Dobra, wjeżdżam tam. O, okej, okej.
Trzeci let?
Bang, bang, leży dead. O albo ja dead zaraz będę.
No nie.
Leży.
No nie wierzę, jak ty mogę zabić.
Sudak mi oddał wyzwanie, on ma na razie u mnie kartę przetargu.
Nie. Ale się nie traci.
O.
Nie wytrzymam, ty. Tu się chyba słodka urwą. Kaj ma 0, 0 ma. 0 ma, no mam 5 HP.
Spamuj, białą ma.
No o! Co? A dobra, myślę, że już go nie zabiłem. No holy f***. Ty no, ty nie wierzę. Od kogo oni padają niby? Ty no nie wierzę.
Eee. Karbuś sojusz?
What? What the fuck?
Ty, Sudak, bo chyba nam się nie śpieszy po Kebcia, co?
Ej, dobra, panowie, ej, bo ja mam dwa wyzwania teraz, więc jak Sudak mi podniesiesz, to ci nie dam dwóch, tylko jedno.
Aha.
Albo w ogóle ci nie dam, dobra, w ogóle, jak mnie podniesiesz.
Ale nie, bo ty masz jedno zadanie, widzę, masz pięć.
Nie, dwa, bo, ale ja mam szóstego zrobiłem teraz, powalnie szóstego.
Masz pięć. No i co, ale nie zaliczyło ci.
A dobra, no to jedno wyzwanie, no to chcesz wyzwanie na pewno?
Dobra.
To czekam. Holy fuck, co ja zrobiłem?
24 hours later.
Tylko mnie nie zdążysz chyba podnieść.
A.
Dobra, to weź moją kartę i podnoś, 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 2 HP!
Ej.
Dobra, i mnie z rebooty, no mistrzu, dawaj. No nie wierzę. Dasz radę.
Hehe, nie podniesie, nie podniesie.
Co ty mówisz do mnie?
Oni są słabi.
O, za dużo ich. Co jest, jak on typa?
O kurwa. <laughs> Patrz co Karbo robi, patrz co Karbo grzało go.
Grzało gościa. Weź te glitch, co ty robisz, ty?
<laughs> Nie mogę, ty.
Ole, że...
<laughs> Karbuś, ja miałem w tamtej gierce dwa fragi, a moim wyzwaniem, w sumie nie dlaczego tobie, ale w sumie tobie,
Sudak jeszcze nic nie ma!
Co?
Sudak jeszcze nic nie dostał!
Nie, nie, nie.
Mówię dalej, zaraz Sudak dostanie, ja mam dla Sudaka na koniec najlepsze.
Mów dalej, mów. Dokończ.
Musisz wejść na środek pasów i zacząć tańczyć flosa.
Na środku pasach.
Takie fajne zadanie.
Tak, na środku pasach, no. Ale to może być zielone.
Przed komend... I przed policją.
Tak, najlepiej, żeby właśnie był przed radiowozem, no.
I przed policją.
Ja mam teraz pytanko do ciebie i wyzwanie przy okazji.
<laughs> No.
Może chciałbyś tego flosika ze mną?
We dwóch? Ja bym się właśnie no, chciał dołączyć. No to ja z chęcią zrobię, ja flosa tańczyłem kilkukrotnie, ja jestem mistrzem flosa.
No i pięknie.
Dawaj, dawaj, raz, dawaj, dawaj.
Tutaj no.
Nie mogę, nie mogę. Ej, nagrywania nie miałem odpalonego.
Leci jest 57. Jest.
Nie wkurwaj mnie, bo... Chciałbym się, jakby to Manojek był w samochodzie gdzieś.
Leci jest 57.
Ty, Kebciu, bo drugi.
A to Sudakowi! Do koloru, do wyboru!
Dobra, ja mam 2 kila.
Ty no nie mogę.
Nie no, Sudak sojusz, sojusz na Hama, sojusz na
Zastanów się dobrze.
A...
Hama.
No ja mam właśnie 2 kile, zastanów się, Karbo.
Nie, Sudak, nie rób tego, bo ja zaraz zrobię fragi i was rozwalę w dwójkę.
A, i on się wykłada,
Epicka muzyka! Let's go! Oh my god, leży dead!
Nie.
Leży dead! Let's go, dobra, i co tam was sojusz? Z dupy.
Dead?
Drugi. Trzeci.
Dead.
Kebciu.
Kebcio.
Słuchaj, Sudak. Ty mieszkasz tam w swojej miejscowości, są dwa sklepy, czy nie?
No, byczku jest więcej.
Ale chodzi o to, że ty masz za zadanie pójść do sklepu, kupić produkt A i pójść do drugiego sklepu i za ten produkt jeszcze raz zapłacić.
Co?
Kupujesz na przykład batonika za 3 zł w Żabce i idziesz do Biedronki i jeszcze raz go dajesz na kasę i mówisz, że chcesz za niego zapłacić.
No. Dobra, robię to.
Aaaa!
Dobra, no.
Na TikToku to widziałem, widzu. 200 IQ. Big brain.
Dobre, dobre. Ogólnie dostałem challenge od Kebcia. Ogólnie Kebcio to jest debil i no nie wiem, i ogólnie przychodzimy i zobaczymy, co z tego będzie.
Jest, dobra, dzięki. Ogólnie to już jesteśmy przy Biedronce. No i idziemy zobaczyć, co będzie z tego. Mam nadzieję, że przejdzie, nie będzie lipy. No ogólnie to nie udało się kupić chipsów. Jak jesteś debilem. I tyle w temacie, dzięki. Dobra, to ja mam dla ciebie, Kebcio, zadania.
Ale dlaczego?
Tą losową rzecz, którą weźmiesz od pani, będziesz musiał kupić i przy kasie musisz dać pani kartę UNO wymiany.
Oj.
Kebcio.
Czekaj, bo musi przekalkulować, teraz się kręci ten, ekran się kręci. Ładowanie. Się zastanawia teraz, on se wpisał w neta, jak karta UNO wygląda.
2 hours later.
A może coś lżejszego, bo to trochę takie wykręcające.
<laughs> Przekalkulował.
Ja ci mówię, Kebcio.
<laughs> Ale ja będę cały zaczerwieniony i będę wylew miał.
No śmiesznie będzie, content, Kebcio.
Content. Content kosztem zdrowia psychicznego prowadzącego. Okej, dobra, niech ci będzie. Challenge zaakceptowany. Ty widzę, ja spotkałem Smartego, ty co jest?
Zabitego mam.
Czemu Smartiego?
No bo gość tak jakby wylewa. Dobra, cio, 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 cio!
Tego nie słychać.
Błagam, żeby to siadło. Holy fuck, to nie miało szans w ogóle. Leży dead, dead. Dobra, podmianka.
Biało, biało, biało ma.
Leży dead! Let's go, skill of a pickaxe.
Let's go.
U mnie ostatni. Let's go, noscope! Nie, no jestem mistrzem 8 fragów mam. Karbo, na chodniku, na środku drogi robisz fikołka. Karbo.
Karbo przetwarza.
Karbo przetwarza. On mieli tam w jego głowie się teraz kręci, tak jak u mnie było przedtem.
Bo on chomik tam się kręci.
Tak, tak.
5 minutes later.
No dobra. I ja mam dla ciebie.
<laughs> Dobra, to teraz widzicie, widzowie, widzicie, jak on robi przewrót. A poka bluzę. O, Skajowska! Tak samo będzie dobry fikołek. Wow, prawie się zabiłem. <laughs> Lecisz gruby. Tam jesteś taki amator.
A teraz ja mam dla ciebie.
O kur... O, dobra. Ty, no błagam.
Musisz zjeść, kupimy ci i musisz zjeść wegetariańskiego kepsa.
Poproszę kebaba bez mięsa.
Bez mięso?
Bez mięsa.
Jakie falafelem?
Słucham?
Falafelem?
Jeszcze raz?
Falafelem wegetariańskie.
Co to znaczy? Ja poproszę bez mięsa, sama surówka. Tak.
Sos, sos, sos.
Ostry.
Ostry.
Najostrzejszy. Okej, dankeschön. Za ile będzie?
5-7 minut.
5-7 minut? Dobra, okej.
8 hours later.
Ja ten... <laughs> O, ten, ja ten bez mięsa, tak, ten. Dobra, dzięki.
Po pierwsze.
Jak to?
Kebcio.
To nie kebab przecież, ty.
I dlatego musisz go zjeść, nie?
W sumie kebab to kebab, jak tam jest kebab napisane, to chyba będzie mięso, czy nie?
Wege...
A i będzie mięso tam?
Właśnie, no, wege kebab, nie?
No wege kebab.
Ale jakieś sztuczne, sztuczne.
Nie, no nie masz sztucznego, to sama surówka.
No dobra. Ale to nie kebab, a może być trochę mięsa odrobinkę?
A drugie mam dla ciebie też.
Czemu dla mnie? Dlaczego?
Bo dla zawsze musisz podejść pod komendę, nie wchodzić do komendy.
<laughs> A czemu pod komendę? Co ty masz z tą komendą, no? <laughs>
No, Nawet zrobić sobie, ja ci zrobię nawet zdjęcie pod tą komendą i wrzucasz je na Insta i piszesz, że rzucasz YouTube'a i od teraz pracujesz tutaj.
Nie mogę go słuchać. Nie mogę go. Nie no, Karbo. Dobra, niech ci będzie. Widzu, daj znać w komentarzu, co sądzisz o takim formacie, że my tutaj w sumie IRL wyzwania dajemy. Ale ja mam jeszcze jedno wyzwanie i chciałbym, żebyście do mnie się zwracali mistrzu. Okay?
Dobrze.
Dobrze, mistrzu.
Mistrzu Kebciu, mistrzu Kebciu.
Dobrze, mistrzu Kebciu.
A mistrzu Kebciu.
Nie, jeszcze mi się tak jakoś fartowi trafiło, że mam jeszcze jedno wyzwanie, bo mam 8 fragów. I chciałbym, żeby co fraga Sudak robił wierszyk.
A Kebciu, Kebcio, mistrzu nasz, zjadłeś kebaba, no i masz.
Co? To jest fire! Holy fuck! Ty to nawet zdanie złożyć umiesz.
Ładne, ładne.
No piękne, to mi się podobało.
Ale...
Gdzie on jest?
Mój box, mój box, mój box.
W krzaku, no tutaj, no.
O, <laughs> Karol, ty debil jesteś! Ty też musisz robić wierszyk, ale ty też robisz wierszyk.
Sudak to idzie. Co? To nie ma takich samych.
Tak. No przecież dwa fragi zrobiłem, ty no.
Ale to nie może być takie samo wyzwanie.
No, zrobił.
A jak nie może być?
Może, nie no, może.
To zero pomysłowości, zero pomysł... Nie.
A, ty robisz wierszyk, wierszyk, wierszyk.
Ale dawaj wierszyk.
Co się stało? Ale że my wina zrobiliśmy?
Ale Karbuś wierszyk, no dalej.
Ale ja nie sfragowałem, co fraga mam robić, nie?
Smarty, słuchaj, Smarty.
Tak.
Bo ogólnie zrobiłem 2 kile i mam wyzwanie dla kogoś. I ja ci oddaję to wyzwanie tobie, żeś dał komuś z nich. Możesz dać albo Kebciowi, albo dać, nie wiem.
Ale nie wiem, ale mam tyle wyzwań, że ja nie wiem, od którego zacząć.
Ale Karbo też mogę dać?
Nie, oni mnie dręczą, ja będę musiał tańczyć flosa na ulicy.
<laughs>
A ty się nie śmiej, bo ty ze mną!
Ja bym chciał, żeby Karbo kupił czapkę policjanta, żeby odpalił streama z kamerką na swoim kanale, żeby dał tytuł Nie jestem policjantem, ale donoszenie to moja pasja.
No.
I żeby przez pół godziny streamował grę związaną z policją. Może być nawet przeglądarkowa. Słuchaj, jak zdasz tytuł, to uwierz mi, że ja odpalę swojego streama tylko po to, żeby cię rajdować. <laughs>
Najlepiej wykorzystane zadanie.
Tak.
Dziękuję, farmer.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Dobra, więc widzu, z racji tego, że tutaj Kubuś, czyli Karbuś, niestety, ale nie zrobi live'a z policjantem w tym momencie, będzie u niego na streamie, więc wpadajcie do niego na kanał i na Instagrama i śledźcie, bo będzie tam z kapusiowania, czy tam z czegoś będzie stream. <laughs> I niestety, ale na ten moment tego nie zrobimy, po prostu czasu nie starczy, a nie udało nam się dostać czapki policjanta. Więc Karbuś za karę będzie jadł fasolkę, w której są chore powalone smaki, tak? Jak sądzisz?
No nie przyjemnie. Ale ty też bierzesz, pamiętaj, ty też bierzesz.
Tak, ja też biorę, bo ja też zamieniłem lekutko. Ty bierzesz czarną, co to jest?
Karma dla psa albo czekolada.
O, to jest ja to jadłem, ja wiem jak to smakuje, daj mi jedną. Fu. Co to ja miałem? Co ja miałem? Zdechłą rybę. Tak? Ale pali, co jest? Dawaj, jedz.
Bo nie wiem, czy to...
Jeśli zabijesz dwóch
Skąd ja tę czapkę policjanta wyczapę?
Jak zabiję dwóch?
i podniesiesz moją kartę, jeśli zabijesz dwóch i podniesiesz moją kartę, możesz mi zadać 5 wyzwań nawet.
Co? No jasne, że to zrobię.
Tak, obiecuję.